Chcę podziękować kibicom, że trzymali za nas kciuki. Myśmy troszeczkę huśtawkę zrobili, no ale na tym polega piękno sportu, że raz się jest pod wozem, raz na wozie.
Pozdrawiam trenera i całą piłkę ręczną z Kielc.
Cały Górnik i kibiców pozdrawiam. Mecz był ciekawy, na pewno do oglądania. Emocje były do samego końca. Myślę, że pokazaliśmy fajną grę, przeciwnicy również. Daliśmy sobie 100%, nawet można powiedzieć, że 200%, ale myślę, że ciekawie się to oglądało na pewno. Początek gry na pewno. Słabo nam... Zaczęliśmy ten mecz słabo, potem rozpędzaliśmy się, dogoniliśmy i wzięliśmy, po prostu zabraliśmy to zwycięstwo i doprowadziliśmy do końca je.
No tak, na początek rzeczywiście żeśmy zostali w szatni, bo po prostu głowa nie pracowała, żeśmy oddawali proste piły, no i pociągnęli nas kontrą, także musiałem zaraz zareagować, bo po prostu to nie była ta drużyna, która normalnie wychodzi na boisko, także to się troszeczkę uspokoiło, no ale cieszę się, że pewne rzeczy zrealizowali, no i w tej drugiej połowie żeśmy gonili, żeśmy naprawdę, naprawdę dobrze grali tutaj w obronie, żeśmy zmuszali ich do nieciekawych pozycji, dlatego żeśmy mieli piły, parę przechwytów było, no ale to musi być. Ja chłopakom powiedziałem w szatni, przede wszystkim głowa i serce. To trzeba zostawić tutaj na boisku i wtedy nawet jak się przegrywa, a się zrobi wszystko, to nie szuka się dziury. Nie? Natomiast jeżeli się nie sprzeda człowiek, to po prostu ja nie wiem i on nie wie, na co go stać. To zrobili w drugiej połowie i za to im bardzo dziękuję.
Tak, no przyjechaliśmy do Zabrza, wiedzieliśmy, że nie będzie to łatwy mecz. Chcieliśmy podjąć walkę. Myślę, że udało nam się to w pewien sposób. Popełniliśmy parę błędów, ale mecz mógł się podobać. Będziemy trenować dalej i starać się wygrywać kolejne mecze. Na pewno w jakiś sposób złapaliśmy doświadczenie. Nie na co dzień gramy takie ciężkie mecze. Myślę, że zaowocuje to w przyszłości i będziemy coraz wyżej.
Ja mam, mimo porażki, mam więcej wrażeń pozytywnych. Wiadomo, im bliżej jest się wygrania meczu, tym niedosyt na koniec jest większy, ale w związku z tym, że my w tym sezonie jakby zaczęliśmy budowę tej drużyny od nowa, bo doszło nam kilku wartościowych zawodników, kilku z przerwą po gdzieś tam w związku z jakimiś kontuzjami i jakby budujemy ten zespół na nowo, jakby fundamentem są nowi ludzie, to myślę, że taki pierwsza połowa głównie, ale w drugiej połowie też były fragmenty pokazujące, że jakby idziemy w dobrą stronę i zespół Zabrza, który do tej pory w tej lidze szedł jak walec, kolokwialnie mówiąc, i wszystkich bezapelacyjnie pokonywał tam powiedzmy minimum 10 bramkami i rywalizacja kończyła się w 20 minucie meczu.
Tak tutaj pokazaliśmy i charakter, i umiejętności, serce do walki na pewno też. No myślę, że na szali trochę jakby atutem drużyny Zabrza były zdolności motoryczne, głównie wytrzymałość, bo u nas gdzieś tam ci ludzie, którzy stanowią trzon naszej drużyny i świadczą o jego poziomie, jest to trzech, czterech bardzo doświadczonych zawodników, no ale jakby ilość naszych jednostek treningowych no, w pewnym momencie musiała się na boisku odbić. Ja świadomie tych zawodników trzymałem na boisku, gdyż jakby to, co mieliśmy założone, to realizowali. A drugi jakby zmiennicy nasi to część naszych uczniów, więc młodość i fantazja, więc jakby postanowiłem postawić na to doświadczenie. No i gdzieś tam trochę nam w drugiej połowie widać było spadek jakości związany ze zmęczeniem, ale ja do swoich zawodników, tak jak powiedziałem w szatni, nie mam żalu o to. Okej, kilka przestrzelonych sytuacji, które w takich meczach szczególnie trzeba trafiać, jeżeli chce się być w grze do końca z liderem, ale ogólny obraz meczu naprawdę rozsądny, waleczny zespół i myślę, że można po takich zawodach patrzeć optymistycznie w przyszłość.
Żeby zaczynać lepiej na pewno, żeby nie zaczynać od połowy, od 15 minuty, tylko od razu z impetem wejść w mecz i tyle.
Każdego meczu każdy zawodnik musi sam wyciągnąć swoje rzeczy, to co im podpowiadam. Ja nie jestem alfą i omegą, ale pewne rzeczy im podpowiadam, które jeżeli realizują, im się łatwiej gra i o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby utrudniać sobie i drużynie, natomiast chodzi sobie o to, żeby utrudnić przeciwnikowi i przede wszystkim się sprzedać tyle, ile się na dzisiaj potrafi. Bo to chłopcy dali i za to im dziękuję. No będziemy dalej wojować, no. Będziemy dalej wojować, to tak jak powiedziałem, jak będą wszystkie mecze rozegrane, to tabela sama pokaże, jak to wygląda, nie? Natomiast tu trzeba być skoncentrowanym na każdym spotkaniu. Tu przede wszystkim jest tak, że no, jak zauważyłeś, nie graliśmy w tym optymalnym zestawieniu, no ale taka jest kolej rzeczy. Następnie muszą dochodzić, muszą uzupełniać i to dzisiaj chłopcy zrobili w dużej, w dużej mierze.
Życzyłbym sobie i moim zawodnikom, żebyśmy grali mecze takie jak ten i dwa poprzednie, jeżeli chodzi o stabilność tego, co robimy na boisku, taką równowagę i brak przestojów. Naprawdę to nam na początku ligi to nam bardzo doskwierało, graliśmy bardzo falowo, a tutaj już trzeci raz widać, że jakby jesteśmy, nawet jak się zdarzy przestój dwóch, trzech bramek, to jesteśmy w stanie się odbudować, wrócić do gry, zrobić dobre rzeczy i być w meczu aż do samego końca.